Jak wieść niesie, żaden czarny ninja nie pokonał jeszcze diamentowego ninja, ale żaden diamentowy ninja nie pokonał jeszcze żółwi ninja. W latach dziewięćdziesiątych dla wielu z nas wojownicze żółwie ninja były nieodłącznym elementem naszego dzieciństwa. Poprzez fenomenalny serial animowany, gry wideo, komiksy oraz niebywałe ekranizacje mieliśmy do czynienia także z figurkami, które często gęsto spotykaliśmy w peweksach, domach towarowych oraz księgarniach. Jednak nie omówię dzisiaj oryginalnych figurek firmy Playmates, ale małe gumowe figurki polskiej produkcji, które bardzo miło również dzisiaj wspominam. Spośród wszystkich kioskowych wersji naszych dzielnych wojowniczych żółwi ninja, których ktoś pieczołowicie podrabiał w ponurych piwnicach lub magazynach, najbardziej zapamiętałem solidnej budowy ośmiocentymetrowe figurki obdarzone trzema punktami artykulacji podstawy głów oraz ramion. Figurki zostały wyprodukowane na początku lat dziewięćdziesiątych przez polską i kultową już dzisiaj firmę Evanplast, która na przestrzeni lat dorobiła się na swoim koncie multum figurkowych serii znanych po dziś dzień marek. Warto wspomnieć, że wówczas nie było tak jak dzisiaj, że każdy może zamówić sobie z internetu figurkę o dowolnym kształcie i kolorze, tylko żeby zdobyć komplet tych żółwi ninja, trzeba było przejść dziesięć kiosków ruchu i jakiś idiota. Leo i Majka nabyłem na wakacjach będąc w Wiśle, a Rafa i Dona z kolei kupiłem yy, nad morzem w Dziwnowie. Jeszcze w te same wakacje albo już następne, nie pamiętam, ale to była jakaś chora jazda, bo żeby zdobyć Dona, musiałem przejść dziesięć kiosków ruchu albo dwadzieścia, żeby spytać się o żółwia ninja z fioletowymi bandanami. Ale tak było. To lata dziewięćdziesiąte, nie oszukujmy się. Jak na tak zwaną dolną półkę branży podróbek zwanych w hermetycznym środowisku kolekcjonerów bootlegami, figurki były dosyć ładnie i rzetelnie pomalowane we właściwe barwy, bazujące na wzorach oryginalnych żółwi ninja znanych wszystkim z kreskówki oraz dostępnych na rynku komiksów. Figurki dodatkowo wyposażone były w przedziwne, unikatowe akcesorium oraz gumowe pasy, które z łatwością można było odpiąć i przy okazji pogubić. Jak wspomniałem, Evanplast popełnił w swojej karierze niezliczone zastępy figurek, w których skład między innymi wchodziły tak znane serie jak Robocop, Spider-Man, Power Rangers, a nawet Batman. Jednak marką, która najdłużej pojawiała się w kioskach ruchu oraz sklepach papierniczych, były wciąż niezrównane wojownicze żółwie ninja, które trzymając swoje bojowe szyki, długo jeszcze utrzymywały się na polskim rynku, nawet gdy innych serii już zabrakło.
Warto też nadmienić, że figurki pomimo całej swojej wspaniałości cechował jeden mankament w postaci kruchości materiału, z jakiego zostały wytworzone. Figurki często łamały się u podstawy głów oraz ramion i było to mega frustrujące, zwłaszcza jeśli nie można było zdobyć ich figurek w danym momencie w sklepach. Wówczas każdy, kto uważał się za fana Wojowniczych Żółwi Ninja, musiał posiadać te figurki w swojej kolekcji i chociaż one nie były tak dobrej jakości jak oryginalne wyroby firmy Playmates, to dostarczały sporo radości i zabawy, o których nie da się już zapomnieć. Pamiętam jak dzisiaj, że wymyślałem przeróżne scenariusze z wykorzystaniem figurek również z innych serii i ogromnie żałuję, że Evanplast nigdy nie pokusił się na inne postacie z serii Żółwi Ninja. Brakuje Rocksteady'ego, Bebopa, Shreddera, nawet April, a przydałyby się dzisiaj do kolekcji. Figurki pojawiały się często gęsto w odmiennych, choć zbliżonych do siebie wariantach kolorystycznych. Czasami można było natrafić na Majka z żółtymi bandanami, który obecnie jest bardzo unikatowym wzorem wśród polskiej kolekcji. Jednak zwykle figurki nie odbiegały jakoś bardzo od siebie kolorystycznie, zachowując tonację jasno-zielonej bądź też ciemnej barwy. Po latach i ku mojemu zaskoczeniu odkryłem, że te niezwykłe figurki były tak naprawdę mniejszymi odbitkami oryginalnych zabawek Żółwi Ninja serii Wacky Action. Jednak wówczas byłem niemal pewien, że nietypowe uzbrojenie i unikatowy wygląd pyszczków żółwi to tylko i wyłącznie wymysł polskich twórców tych nietuzinkowych wyrobów. To by było na tyle, moi dzielni adepci ninja, ale nie łamcie się, bo do tematu żółwi ninja jeszcze nieraz powrócę, a jest o czym opowiadać. Trzymajcie się i do następnego razu. Cześć!
Hey, jetzt kommen die Hero Turtles, super starke Hero Turtles. Jeder kennt die Hero Turtles, immer auf der Lauer. Sie sind echt ein ultra heißes Team. Na Logo. Wenn sie gegen Angst und Schrecken ziehen, ist doch Ehrensache. Sieht's für dich mal finster aus, die Turtle-Jungs holen dich da raus. Jeder kennt die Hero Turtles, super starke Hero Turtles. Raphael kommt cool. Michelangelo geht ran.
Da fliegt sie doch das Blech weg.
Leonardo yeah! Kämpft nach Donatellos Plan. Auf die Schnelle immer helle. Und wird's auch manchmal knapp. Die Turtle-Jungs.